Witam. To efekt renowacji szafki secesyjnej. Może najpierw pokażę od środka. W środku została gruntownie poddana renowacji, w tym sensie, że zostało wszystko wyczyszczone, odkażone i na nowo politura na taki została położona połysk satynowy. Taki lekki połysk, tak? Nie jest to poler w stu procentach tak na zewnątrz, ale wewnątrz jest wypoliturowana na poler satynowy. Teraz pokażę, jak wygląda, jak wygląda. Najpierw może zamknę. Zamknę mebelek. Tak wygląda z frontu. Proszę bardzo, jaka piękna politura. Co na uwagę zasługuje, to to, że na przykład, a może się oddalę lekko, widać, jak te płyciny pod tymi, pod tymi szkłami, jak pięknie są ułożone, jak pięknie nadają takiego, takiej dynamiki temu meblowi. Tak, nie jest to mebel po prostu taki monotonny, ale sam fakt, już te witraże, tak, zostały wypolerowane pięknie. Okucie zostało wypolerowane, kluczyk. Tutaj z tej strony oczywiście zostawiłem tradycję, bo to jest prawie sto lat, może tak, prawie sto lat tutaj patyny. Tak, teraz tutaj otworzę, tak samo tutaj. Wszystko, zasuwy zostały wypolerowane, a tutaj zostawiliśmy z tej strony patynę sto dwudziestoletnią prawie. Tak wygląda, tak wygląda. Tak. Pięknie się zamyka, nic nie obciera, obcierało na dole, boki, trzeszcza, trzeszczał mebel. Mebel został rozłożony na drobiazgi i ponownie po renowacji sklejony. A teraz boki. Tak, tutaj boki. Piękny kolorek, machoń. No, politura taka, że <laughs> odbija się, że można się ogolić. Tak, a teraz, a teraz gwóźdź programu. O.
Proszę bardzo. Jaki piękny machoń piramida na blacie. Blat był od podstaw zrobiony tymi technikami starymi. W środku jest drewno, potem obłok dębowy na końcu. Na końcu został wykończony, wyklejony mahoniem piramida. Piękna sprawa. Tak samo tutaj, jak robiłem tą machoń z tego, z, z, z jednej z części mahoniu piramida, to jako konfornir dałem piękny jawor. O, ładnie się teraz prezentuje. Taki płomykowy. No, także pięknie wyszedł mebelek. Satysfakcja pełna i radość w domu i zagrodzie.